Tak, i na zdrowie.
A nie mamy tego? Nie będziemy mogli oglądać tego? Wypijemy najpierw, będziemy się całować jak zwykle.
Nie, nie teraz, bo to nie jest początek.
Aha.
To jest środek. Dobrze, po tych atrakcjach wizualnych teraz chcielibyśmy odrobinę muzyki zaprezentować. Przyjechał do nas specjalistycznie zespół zagraniczny. Ty chyba znasz jednakowoż parę słów. To i zrób wywiad. Bardzo bym cię poprosił, ale tak po chamsku, bez niczego to nie można, proszę.
Drodzy słuchacze, bardzo chcieliśmy, znaczy prosiliśmy ich od dosyć dawna, żeby tutaj przybyli i są. Są wreszcie z nami. Zespół Mitch and Mitch śpiewający amerykańskie country. Hello?
Nie?
Hello? Hello? Do you speak English?
Yes, yeah, of course.
Okay. No i mam kłopoty. I how are you?
Nie.
Okay?
Kolego Radziszewski, chciałem zaproponować, żebyśmy starym polskim zwyczajem na cześć naszych gości zaśpiewali hip hip!
Hurra! Hurra!
Hip hip!
Hurra!
Hurra!
Yes, hip hip.
Yes,
Do you speak English?
Yes.
Yes. Okay.
I teraz, a także polskim starym zwyczajem chciałbym zaproponować koledze, żebyśmy przyszli na ty i no po prostu starym polskim zwyczajem bruderszaftу.
Yes.
Kolega pozwoli.
How are you?
Yes.
Okay?
Nazywam się Mirek, po angielsku Malcolm.
Cieszę się, że przyjechaliście tutaj do nas.
Mitch.
Bardzo miło.
Hello?
Hello.
Fantastycznie. Nie ma co dłużej owijać w bawełnę. Zapraszamy na chwilę muzyki. Muzyka łagodzi
Zakrzewski
Malcolm.
obyczaje.
Jest.
Skupmy się i proponuję, zatańczmy razem z nimi.
Kolega?
No, okej. How are you?
Yes.
Okej.
Yes. Piotrek, Piotrek, ale poczekaj.
Grajcie!
Jeszcze ja proponuję 100 lat, 100 lat.
To la.
O, 100 lat.
Niech
100 lat.
niech żyją, żyją, no.
To taki polski obyczaj jest.
Nie,
Każdy musi sobie...
No.
Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie.
Nigdy nie. Nie.
A kto z
Dzięki!
Grajcie, grajcie,
nami nie wypije, niech się pod stół skryje.
grajcie, grajcie, grajcie.
Fantastycznie gracie, chłopcy.
My będziemy słuchać, bo to nie tyle, że dla nas,
Oby tak dalej.
Nie, trzeba się skupić.
to jest dla wszystkich. Teraz wyciszymy się odrobinę po tej euforii.
Muzyka jest najważniejsza tu.
I w tej chwili usiądźcie już.
Przepraszam.
Marek, Marek, usiądź już, proszę cię. Oczyśćmy scenę i wsłuchajmy się przez moment.
Wiecie, że ja lubię taką muzykę. Proszę kolegę. Wasze zdrowie. No nie, fajne. Ja lubię, wiesz?
Panowie, wasze zdrowie!
Słuchaj, wiesz, ja lubię taką muzykę. Taka lekka.
Ale to może trzeba kulturalnie. Proszę.
Dobra, koniec.
Już wystarczy.
Brawo!
Dziękujemy. To był Mitch and Mitch, a teraz zapraszamy na następną część programu.
Dalszy ciąg.
Raz palca.
Bardzo ładne melodie. Nagrało się?
No to cześć, chłopaki. Jak będziecie jeszcze gdzieś w Polsce, to przyjedźcie do nas.